Witam serdecznie w kolejnym odcinku i proszę o pomoc. Nie wiem, co tu się dzieje. Był tu Windows 7 i po kliknięciu na przykład w Total Commander w cokolwiek podświetla się od razu parę rzeczy. Czyli wychodzę, zdjęcia, chcę kliknąć tylko jedno zdjęcie, a podświetla się, nie wiem, chyba z 8. W związku z tym myślałem, że może jakiś wirus i dałem komputer do reinstalacji. W tej chwili jest Windows 10, wszystko w oryginale, Word w oryginale i tak dalej. I jest dokładnie to samo po reinstalacji. Myślałem, że może mysz i klawiatura coś szaleją, ale podmieniłem teraz na drugą, nowiutką klawiaturę z komputera córki i jest dokładnie to samo. I tak się dzieje w Total Commander, ale jak wejdę na przykład w te okna oryginalne Windowsowskie, jest dokładnie to samo. Chcę coś kliknąć, a podświetla się ileś tam rzeczy, łącznie z tym wszystkim u góry. I jak kliknę w jakiś dokument, wszystko się otwiera, czyli otworzyło się chyba z, nie wiem, z 15 okien. Teraz mogę je po kolei wyłączać. Czyli wchodzę na przykład w dokumenty, klikam dwa razy. No i nie wiem, czy widzieliście, on co prawda wszedł, ale na czerwono podświetliły się chyba te wszystkie 5 katalogów. Oprócz tego, jak na przykład chcę coś skopiować, czyli podświetliłem sobie, jestem na dysku G, chcę sobie skopiować tutaj na dysk D, daję kopiuj, OK, a on mi mówi, nie możesz kopiować pliku na ten sam plik. On myśli, że ja chcę skopiować z dysku G z powrotem na dysk G. Także wszystko mi tu szaleje. Oprócz tego nie działa mi scroll w myszy ani w tej starej, ani w tej nowej. Nic nie mogę przesuwać. Także wszystkie sugestie mile widziane. Windows, tak jak powiedziałem, jest oryginalny. Dzięki, trzymajcie się.